Loco Italia, yeah, yeah. Loco Italia, yeah, yeah. Loco Italia, yeah, yeah.
Buonasera! Witam się z Wami w ostatnim dniu mojej wrześniowej wycieczki do Italii pod tytułem Loco Italia. Jest już wieczór, dochodzi dziewiętnasta, a ja przyjechałem pożegnać się z Italią. Dokąd? Zaraz się dowiecie. Ostatni wieczór mojej wycieczki do Italii postanowiłem spędzić nad morzem przy zachodzącym słońcu. Nie wiem, czy jeszcze je zobaczymy, ale jego łunę jeszcze nad morzem widać. Plaża tutaj nie jest piaszczysta, a jak widzicie z takich okrąglaczków, malutkich kamyków. To nie jest Emilia Romagna, to jest Marche. Tutaj właśnie częściej są plaże kamieniste niż piaszczyste, ale dzięki temu woda jest czystsza. Obejrzę się jeszcze w koło i nadal Was potrzymam w niepewności, jakie to jest miasto. Posłuchajmy morza i idę do miasta. Nad morzem mamy takie schodki, na których można sobie posiedzieć. A ja już, już Wam pokazuję, gdzie jestem. Jestem w Fano. Fano to jest dość popularny kurort, ale leżący już w regionie Marche, nieopodal Pesaro. Między, jadąc z Pesaro do Ancony jest to po prostu następna stacja. Takim deptaczkiem możemy sobie pójść między ulicą a morzem i przy tym deptaku znajdujemy pomnik pani, która bardzo się cieszy. Spójrzcie, jaka rozanielona. No to jest mniej więcej tak, jak ja się czuję, kiedy jestem we Włoszech. Niech to będzie zobrazowanie moich emocji, kiedy jestem we Włoszech. Podążając za tubylcami,
Va bene, va bene. Ok, ciao amici.
trafiłem na taki spacerniak, którego możemy jeszcze pooglądać morze.
Ciągnie on się dosyć długo wzdłuż linii brzegowej, zatem zamierzam z tego skorzystać. Jak widzicie, piękna różowa łuna od zachodu słońca, które już się schowało. Dekoracja baśniowa. Takie żółto, no w zasadzie można powiedzieć, że tęczowe barwy nieba. Jak się przyjrzeć, to mamy kilka odcieni różu, fioletu, lekko żółtawe obłoki u góry i piękne niebo, które się odbija w falach morskich i morze, które próbuje sięgnąć nieba na linii horyzontu. Przy tym spacerniaku znajdziemy sobie ławeczki, na których można przysiąść. No jest tutaj genialnie. Jest to dla mnie bardzo miłe zaskoczenie. Zatem idę jeszcze dalej. Przejdę całą ścieżkę, pokażę Wam więcej. Ile się tylko da, póki nie zrobi się całkiem ciemno. Nie sądzicie, że w Fano jest pięknie? Jeżeli nie mieliście pojęcia o istnieniu takiego pięknego miejsca, no to już wiecie. Macie kolejny powód, żeby spędzać tu wakacje. Jakiś czerwi, tak i tutaj cumują luksusowe i bardzo luksusowe jachty, co potwierdza popularność tego miejsca wśród bardziej i dużo bardziej zamożnych. Na tle ciemniejącego nieba jeszcze widać nabrzeże. Nie powiem Wam, gdzie to jest. O, wiem, to jest Gabicce Mare. Za tym pagórkiem i na tym pagórku znajduje się Gabicce Mare. A ja, idąc cały czas tym deptakiem, mam skrytą nadzieję, że jest tutaj jakieś zejście na brzeg, że nie będę się musiał wracać. Tam widzimy mrugające światło, pozwalające zlokalizować port. A tu mamy atletę z Fano. Spójrzcie, jakie piękne niebo. Płonące niebo odbija się w wodzie. Wspaniale. Nie sądzicie, że wspaniała sceneria? Idealne pożegnanie z Italią i obrazek, który należy zapamiętać w oczekiwaniu na następną wycieczkę. No przecudnie. Okazało się, że muszę wrócić z powrotem całą tą ścieżkę, ale warte było to wszystko takiego długiego marszu tutaj.
Tylko stać i podziwiać. Nakręcę ile się da, póki cokolwiek jeszcze widać. Nie mogę się napatrzeć na ten widok. Pod hasłem Loco Italia znajdziecie moje podróże. Obserwujcie, oglądajcie, polecajcie, zachwycajcie się, subskrybujcie i bądźcie ze mną w kolejnych podróżach do Italii. A ja wam mówię ci vediamo. Italii mogę powiedzieć, zaśpiewać bym mógł tak jak, tak jak zespół Top One, ale niestety nie umiem śpiewać, mogę tylko za-, zarecytować. Ciao, ciao Italia, ciao arrivederci, czyli ciao, ciao Italio, do widzenia, a wam mówię ci vediamo su YouTube e su Instagram, czyli widzimy się na YouTubie i na Instagramie. Ciao!
Warto mieć marzenia, warto mieć marzenia i podążać do ich spełnienia.